Jesteś cudzoziemcem i pracowałeś w Polsce? Uważasz, że rozliczenie podatku zajmuje dużo czasu? Uzyskaj numer PESEL lub N I P. Przygotujemy dla Ciebie elektroniczne rozliczenie roczne. Ewentualny zwrot podatku otrzymasz szybciej, maksymalnie do czterdziestu pięciu dni.
Żeby skorzystać z nowoczesnych usług Krajowej Administracji Skarbowej, posługuj się numerem PESEL lub N I P. Zapraszamy na stronę podatki kropka gov kropka pl, obywatel kropka gov kropka pl. Informacja dostępna także w niektórych językach obcych, między innymi ukraińskim i angielskim.